Takie nici potrzebne, mocne, żeby się nie pierniczyć. I jedziemy z koksem. To chyba jest za krótka. Nie, zaraz. Dobra, to chyba będzie ta. Także co robimy? Nawlekamy nitkę. Cyk. Dobra. Luzem. I jedziemy. Pach. Nie ma co się z tym szczypać, tylko jechać do przodu, bo czas nagli. Cyk. Ważne jest to, żeby przy tym szyciu nie szyć tej drugiej części materiału, żebyśmy po prostu nie zaszyli sobie nogawki. Także jedziemy w taki sposób, aby przebijać tą pierwszą warstwę materiału, a drugą nie ruszać. Dobra. I jadę z koksem. Trochę za szybko się nie da, ponieważ nie da się za szybko, ponieważ ta nitka jest do szycia mebli, ona jest taka bardzo mocna i lubi się plątać. Bardzo twarde nici, można byłoby tymi nićmi buty szyć, ale dlatego je używam, ponieważ są bardzo trwałe. Także mówię, zaraz zobaczycie, po co to robię.
No, już mówię, jestem na finiszu, dlatego nie chciałem kręcić całego, jak szyję, ponieważ to bez sensu, żebym to pokazywał. Ogólnie chciałem pokazać, że nie próżnuję. A już się plączę. Trzeba troszeczkę czasami to naciągać, bo tu już nie daję podwójnie. Nie mam czasu, się spieszę. Dobra. Nie staram się, żeby to było jakoś pięknie też, bo to i tak nie jest widoczne, nie? Ważne dla mnie jest to, żeby to było mocne. Ale powiem Wam szczerze, że wolę takie spodnie niż takie dedykowane, dlatego że już takie jedne mam i co się okazało? Gówno warte. Znaczy gówno warte, no zimne jak blacha. A to się nie boi deszczu, wiatru też. I jeszcze fajnie jest ocieplone i fajnie grzeje, ale newralgiczny punkt to kolana, więc muszę pewien trik tu zastosować, żeby tutaj sobie usprawnić. No już się zbliżam do końca, także spokojnie. Ależ to się kurde lubi tutaj plątać ta nić. O, dobra. Robię to sobie z dżinsu. Dobrze, żeby to było twarde, nie? O. Tam od spodu też biorę tak, przewlekam igłę około centymetr w materiale, żeby się nie urwało tak łatwo, żeby było więcej. Tutaj od spodu biorę, no jak się uda, czasami więcej się uda, czasami nie. Tam podwójnie złapałem, tu pojedynczo. Już trochę koninę odwalam, bo oho, za głęboko się wbiłem, dobra. Dobra, już kończę. Już kończę. Tu sobie złapię tak mocniej. Końcówkę chcę mocniej złapać, ponieważ żeby była wzmocniona, żeby tutaj była wytrzymała na rozdarcie.
Dobra. Także tu warto troszeczkę ją pocisnąć. Dobra. No tutaj kilka razy w tym miejscu, żeby to wzmocnić. Dobra. Już praktycznie koniec. Dobra. Teraz jeszcze wyjdę raz sobie tędy. O, i tu już zaguzam. Nie będę się pierniczył. Dobra, nawet tego nie będę ładnie obcinał. To jest i tak odwrotna strona spodni. Spodnia część. Nie jest to w ogóle widoczne, więc nie musi to być jakoś estetycznie, a i tak starałem się równo w miarę to uszyć. Także tutaj robię sporo guzów, ponieważ te nici są bardzo śliskie i właśnie chcę, żeby to miejsce trzymało dobrze, żeby się nie miało prawa odwiązać. Nawet nie obcinam tych nitek. Dobra. Teraz gdzie ten mój gadżet? A jest tam. Patrzcie tutaj. <laughs> Kurde, centymetrowa pianka. I co robimy? Wkładamy kieszeń. Tu też jest. Tu można jeszcze guzik zrobić, żeby zapinać guzikiem, żeby nie miało prawa się wysunąć. Ale myślę, że i tak jest na tyle głęboka, że aż dotąd tu siedzi w tym miejscu, jak widać. Także jeszcze kilka centymetrów jest zapasu tu też. I o co chodzi? <laughs> Jak się domyślacie, używam tych spodni. <laughs> Energetyka. No ładnie. Używam tych spodni do jazdy na motorze, ponieważ... I co teraz? Wywlekamy na drugą stronę, ponieważ są bardzo ciepłe i w ogóle nie przemakają. Więc ja bardzo je lubię, bo są miękkie, wygodne. I teraz sprawdzę, jak to w ogóle wyszło. I teraz mogę jechać, minus 20.
<laughs> Minus 20 stopni i można jechać. I kolana są bezpieczne. <laughs> Nie wiem, jak to widać. Jak mnie tutaj w tym widać. Minus 20 stopni. Mówię. O, pięknie, aż dotąd sięgają. Także całe są chronione. <laughs> Trochę śmieszne, takie kanciaste, ale ogólnie... No, co tu się odczepiło? O, niedobrze. Kurde, nawet nie wiem, jak to było. Tędy to szło? Jeszcze to się cholera musiało odczepić. Może puszczę to drugą stroną. Także myślę, że ja lubię sobie w zimie pojeździć i myślę, że teraz będzie można sobie śmiało jechać. Ja akurat mówię niedaleko, tak? Nie z dużą prędkością też, jakieś krótkie dystanse, gdzieś tam 5 km dalej, czy tam 3-4, tylko lubię sobie pojechać. <laughs> Kurde, no zobaczę, jak to się spisze. <laughs> Jakieś takie śmieszne. Nie no, ogólnie nie przekręca się to. Ogólnie swoją rolę spełni, też jako ochraniacz może zadziałać. Także na motor czemu nie? Pod to jeszcze oczywiście można się cieplej też ubrać, bo one są bardzo szerokie. Także jak ktoś nie chce za bardzo wydawać dużo pieniędzy na spodnie, to polecam taki kombinezon sobie kupić, tylko żeby był nieprzemakalny, odblaskowy i w ogóle no, bezpieczny. Myślę, że obszyty teraz już kolana jako najważniejszy punkt, no nie przewieje. I co, zgina się dobrze. No trochę takie to tu kanciaste, ale kogo to obchodzi? Jak się jedzie na motorze, to kto tam patrzy na to? <laughs> Myślę, że bardzo fajnie. Zresztą nie to, że ja nie mam spodni, ja mam, ale zaraz pokażę jakie. Patrzcie się tutaj. Nie to, że ja nie mam spodni na motor, mam dedykowane, grube, ciężkie, z ochraniaczami też tu na kolana, ale to ochraniacze jakieś takie do dupy z plastiku. Te spodnie są na wiele sezonów różne, tu też są ochraniacze miękkie, ale co z tego, że to są, no widzicie, specjalne na motor. Jak w mojej opinii one, te nogawki są za wąskie i ten materiał jakiś taki trochę jakby, niby jest tu ortalion w środku, membrana jakaś wszywana, ale jakoś to Dupy nie urywa w mojej opinii. Nawet jest ocieplacz, można sobie jeszcze dodatkowo to ocieplenie wepchać i włożyć do tych spodni na zamku. Można, mówię, na wiele sezonów, ale tak jakbym chciał teraz gdzieś pojechać, a lubię sobie tam polami wyskoczyć nawet, no bo fajna sprawa na motorku, tam sobie, to powiem wam szczerze, że się więcej, bardziej się zagrzeje od manewrowania ciałem, <laughs> jak w taki mróz, w taką zimę, niż w taki właśnie nieraz wczesnowiosenny dzień. Bardziej się zmarznie, jak teraz w zimie, kiedy po takim śniegu się jedzie, to trochę wymaga od nas takiej wprawy, wysiłku. Ja lubię ten sport, fajnie. <laughs> Fajnie to się w ogóle jeździ. No i widzicie, spodnie mam, ale adrenalinę jakieś. Tak, dobrze mówię? Także no, specjalne na motor, ale nie za bardzo w nich lubię. One są takie obcisłe trochę i przez co jakoś, przez to, że nie są takie szerokie jak te, to jakoś tak nie za bardzo spełniają tą swoją rolę. No jak są jeszcze jakieś ciepłe dni, to okej, bo taka jest w nich jakby, one takie jakieś takie zimne, mimo tego, że nawet się ten ocieplacz założy i nawet jakieś kalesony pod to, to też nie za bardzo, bo no w ogóle te nogawki takie wąskie i gdyby te nogawki były szersze, gdyby to były z takiego tutaj bardziej ciepłego materiału, a to w środku jest takie jak blacha zimne i nie fajnie się w tym jedzie. Mimo tej ceny coś koło 400 zł i nie za bardzo to spełnia swoją rolę. Wolałbym w zimie w tych spodniach jechać dwa razy w tych, jak w tamtych, pomimo że te są sporo tańsze <laughs> i nie są dedykowane na motor, a tego nie przemaka to, bo to jest jakieś takie energetyka, <laughs> mówię, piszę, to jest jakieś takie, zobaczcie, śliskie, przeciwdeszczowe. No i można sobie taki kombinezon gdzieś tam na internecie kupić, także lepiej się spisuje. A tak chciałem pokazać, jak tam kombinuję, bawię się. Widzicie, ze starych tam nogawek od jakichś starych jeansów można sobie zawsze coś tam uszyć. No i tyle, myślę. Taki kombinator spontaniczny. <laughs> Nie próżnuje, nie? Także na razicho.